Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj otworzymy sobie Roaring Moon EX Collection Box. No to co, lecimy z tym bydlakiem.
Shiny Charizard for life.
No dobra, ale zanim przejdziemy do otwierania tego pięknego boksa, chciałbym tylko ogłosić zwycięzcę ostatniego giveawaya na zestaw, który otwierałem na ostatnim odcinku, czyli Polowanie na waifu, i osobą, która wygrywa, jest Fixon for Fun, więc proszę Cię, odezwij się do mnie na pokeradiostation@gmail.com do niedzieli, bo jeżeli nie odezwiesz się do niedzieli, to wybiorę kolejnego zwycięzcę. Mam nadzieję, że odczytasz tę wiadomość i będziesz mógł odebrać swoje japońskie karty. No to co, my teraz będziemy się zabierali za otwieranie tego bydlaka, więc tak naprawdę trzeba zrobić małe czary mary. I jak widzicie, wszystko jest już na stole. Mamy cztery boosterki, tym razem są dwa z Paradox Rifta oraz dwa z Paldea Evolve, trzy karty promo oraz jedna karta Jumbo Roaring Moona. Jak to wygląda? Już Wam pokazuję. Mamy Ancient Booster w wersji takiej Holo Galaxy. Jest oczywiście piękny Roaring Moon, którego wszyscy chcą, potrzebują do talii, bo jest to jedna z najbardziej grywalnych kart tego dodatku, oraz Brute Bonnet, także w wersji Holo. Oczywiście rzucimy sobie naszego Roaring Moona na Star of the Show, a te dwie karty polecam sobie na boczek, a my otworzymy sobie te zestawy. Ale stwierdziłem, że jestem takim małym Mikołajem, jest już grudzień, więc chciałbym dla Was zrobić taki mały maraton giveawayów. Ostatnio oddawaliśmy wszystko, co trafiliśmy w boksie Polowanie na waifu, a dzisiaj lecę do Was z tym, co dzisiaj trafimy. Wszystkie karty promo, kartę jumbo oraz to, co trafimy w boosterkach, także poleci do jednej osoby z Was, żeby ten mały giveawayowy content następował z odcinka na odcinek. No to co? Napiszcie mi tylko w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony Paradox Pokemon, a osoba z najbardziej kreatywną odpowiedzią dostanie cały dzisiejszy drop. Jak widzicie, także dzisiaj widzimy całą matę w całej pięknej okazałości. Jest Złoty Karp, jest Mudkip, jest Rowlet, jest Magmar zasłonięty oraz piękny Heracross, którego wszyscy ostatnio podziwiali w poprzednim odcinku. Oczywiście jeszcze zanim przejdziemy do odcinku, macie tutaj kodzik na ten cały boksik w waszej karciance Pokémon TCG Live. A my chyba zaczniemy teraz od najstarszych boosterków, czyli od Obsidian Flames. Tutaj oczywiście możemy trafić Charizarda, na to będziemy polowali, bo jednak jest to chase karta z tego właśnie <clears throat> dodatku, więc trzymajcie kodzik, leci on do Was. My przekładamy sobie jedną kartę energii do przodu i sprawdźmy sobie, co tam się kryje. Mamy Darkness Energy, może taki znak jest Pidgey, Combee, Varoom, Larvitar, Diggersby, Solrock, Houndoom, Surskit, Kangaskhan, a kartą Rare jest tylko i wyłącznie Darkrai Holo. No cóż, pierwsza paczka nie oddała, ale miejmy nadzieję, że drugi Paldea Evolve nam troszeczkę bardziej odda. Na początku odcinka powiedziałem, że mamy dwa Paldea Evolve, jednak to był Obsidian Flames oraz Paldea Evolve, więc to mały ode mnie błąd, ale sprawdźmy, co kolejna paczka ma przed sobą. Jest Psychic Energy, jest Pawmi, jest Larvitar, Deino, potem Sandygast, Raichu, Gothitelle, Giacomo, Pincurchin, kartą Reverse jest Gyarados, a kartą Rare jest Squawkabilly EX. Kolejny Squawkabilly z mojej kolekcji. Bardzo fajna karta, oczywiście mega grywalna, więc czemu by nie ją do swojej kolekcji sobie gdzieś tutaj wrzucić. Kolejny boosterek jest to Paradox Rift. Zobaczymy, co Paradox Rift kryje przed nami, bo jak jest to ten dodatek, który najbardziej teraz wszystkich interesuje, najnowszy dodatek i można w nim trafić naprawdę ciekawe dropy. Mamy Steel Energy, jest Purrloin, Mienfoo, Ferroseed, Gible, Professor Turo Research, Mienshao, jest Rika, Golbat, Porygon 2, a kartą Rare jest Chi-Yu. Więc jak na razie dwie karty holo i jedna karta EX. Czy ten ostatni boosterek, czy tak naprawdę Last Pack Magic uratuje nas przed może nie aż takim złym dropem, bo oczywiście mieliśmy jedną kartę EX, więc tragedii nie ma, ale zobaczmy sobie, co kryje ostatni booster z Paradox Rifta. Miejmy nadzieję, że tym razem coś o wiele lepszego. Jest Water Energy, Parasol Lady, Porygon 2, Octillery, jest Golbat, jest Luxurious Cape, Ambipom, Snorlax Doll, Toxel, kartą reverse drugą jest Espathra, a kartą Rare jest tylko i wyłącznie Xatu Holo. No cóż, tak to właśnie bywa z kartami Pokémon. Czasami mamy mega dropy, czasami ich nie ma. Chociaż dzisiaj oczywiście trafiliśmy kartę Squawkabilly EX, która oczywiście grana jest w przeróżnych dekach. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał oraz oczywiście bierzcie udział w giveawayu, gdzie możecie wygrać wszystkie dzisiejsze dropy, więc mam nadzieję, że taki giveaway Wam się podoba i my widzimy się już za tydzień w kolejnym boxie, bo za tydzień otwieramy sobie Paradox Rift Iron Valiant EX Collection Box. No co, do zobaczenia, na razie.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.